Generalnie klatka przyszła, mega się cieszę. Tutaj jak coś to zakleiłam, bo tutaj był adres. I w ogóle tutaj jest cała kuweta, tak? I tam są wszystkie kratki i w ogóle. I mamy tu coś jeszcze. Uwaga, uwaga.
Generalnie już tutaj zaglądnęłam okiem i dostałam gratisy. I tutaj dostałam tak paragon, słodycze, Michałek, zezol, jakaś guma i herbatka. No i oczywiście kupon rabatowy. Jeżeli chcecie, to spoko, możecie użyć. No i kod rabatowy, no to jest rabat 5. No i będziecie mieć 5% rabatu na cały asortyment. Najprawdopodobniej, więc bardzo, bardzo się cieszę. Tutaj mam jeszcze taką karteczkę, jest wszystko fajnie napisane, więc bardzo, bardzo się cieszę. No i dziękuję za taki gratis, bo naprawdę bardzo się ucieszyłam. Klatka wygląda tak, jest ona właśnie tak zapakowana. No i tutaj zakleiłam oczywiście adres, wysyłki i w ogóle generalnie. Tutaj jest ta kuweta. I tutaj powinny być wszystkie łączniki i tak dalej. Więc tak ja to później będę robiła z rodzicami, bo ja sama się boję, ponieważ jestem mega, mega kaleka, tak można to nazwać, ponieważ nie umiem sobie z takimi rzeczami poradzić. Więc tak. No i bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Ja na razie tutaj dałam wszystkie jakieś rzeczy do jedzenia i w ogóle tutaj siano, ponieważ tutaj są świnki. Tego nie będzie. Otóż to tego nie będzie, tu będzie stała klatka. Więc tak, chyba to już Wam wcześniej mówiłam. I też pozmiatałam trochę, więc tak.
A tak właśnie była zapakowana klatka. Tak się ona prezentowała. Tutaj były kratki, tu również, więc tak to wyglądało. Tutaj Wam chyba pokazywałam, jak to się prezentuje.
Generalnie jestem taką kaleką, jaką myślałam, że jestem, ponieważ udało mi się złożyć to. Wygląda to w ten sposób. Jest to karton, dlatego myślę, że nie będę tego myła pod prysznicem. Zobaczę jeszcze, przeczytam jakieś tam recenzje. Więc tak, tutaj jest zabezpieczenie. Myślałam, że to trzeba gdzieś podłożyć albo coś, ale nie, to jest po prostu takie zabezpieczenie. Nie wiem jeszcze, co zrobić z tymi takimi, nie wiem, co to jest w sumie. I tam takie gwoździki. Nie wiem, jak to się nazywa. Nie mam pojęcia. Z takimi dziurkami w środku. Nie wiem, gdzie to dać, ponieważ jest to węższe od tego.
Nie mam pojęcia, klatka jest naprawdę mega, mega duża. I teraz będę próbowała te kraty połączyć, bo niby to jest najtrudniejsze i widzę, że ostrość też jest słaba. Ostrość była słaba, ale trudno. Teraz sobie tą kuwetę dam tu. Ona jest ogromna, przeogromna, naprawdę. Popatrzcie. W kamerze się to takie duże nie wydaje, ale naprawdę jest przeogromna. One teraz, przecież to jest połowa tej klatki. Naprawdę. Przeogromna. Teraz będę te kraty sobie rozpakowywać i próbowała łączyć. To sobie gdzieś odłożę, żebym nie zgubiła i lecę teraz za kraty. Nie za kraty, że do więzienia, tylko za kraty, czyli lecę do łączenia. Jeżeli chodzi o łączniki, wyglądają one tak i teraz będę próbowała je jakoś rozgryźć, ponieważ troszkę nie wiem, o co chodzi. Generalnie udało mi się złożyć całą klatkę. Ona w ogóle tutaj w kamerze jakaś się mała wydaje, ale jest ogromna, naprawdę. Uwierzcie na słowo, naprawdę <laughs> tak się cieszę. I w ogóle sama ją złożyłam bardzo szybko, chyba 10 minut i po strachu. Nie było z niczym problemu, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo Wam ją polecam. Ponieważ słyszałam, że z Depik jakoś trudno tam było złożyć. Coś tam z czymś był problem, ale tutaj bardzo szybko rachciach i wszystko jest złożone. Popatrzcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Jestem tak szczęśliwa. Naprawdę. Więc tutaj jeszcze <laughs> leżą miotła, tutaj nożyczki i w ogóle. Później po prostu no sobie pelet. Jeszcze ją muszę tutaj w środku wyczyścić chusteczkami mokrymi, ponieważ boję się ją zamoczyć, szczerze Wam powiem. Później jeszcze trzeba będzie wynieść to i w ogóle, więc na razie tego nie ruszam. Niech stoi tak, jak jest zrobione i tyle. A, i w ogóle jeżeli chodzi o tą klatkę, to to jest 120 na 60 i naprawdę jest przeogromna. Dobra, trochę tu poogarniałam. Tu jest Tofik w ogóle, tu mam te małe poidełko. Ja będę musiała im kupić jeszcze jedno duże, chociaż w sumie nawet dwa. O, wywaliły. Ponieważ to wiecie, jak skończyło. Harek jest w domku. Ciekawe, jak się zaakceptują w tej klatce, bo Harek uwielbia biegać. I no jestem bardzo ciekawa. W ogóle zrobiłam ten hamak i sprawdzę, czy się mieści, bo jak widzicie, to jest tutaj nie jest jakoś tak przymocowane, ale spróbuję tutaj, myślę, że będzie. I zobaczę. W ogóle jestem tak już zmęczona tym wszystkim, bo latałam z góry na dół, żeby wszystko poznosić, kartony i w ogóle, więc tak. Dobra, a więc przywiesiłam hamaczek i będzie to wyglądać tak. Nie wiem, czy to nie jest za wysoko.
Chyba tak, chyba jest pod kątem, więc sobie poprawię, no bo w sumie nie będą miały jak wejść na ten hamak. Więc poprawię, uwaga, uwaga. Poczekajmy. Dla was to będzie sekunda, dla mnie 2 minutki gdzieś około, więc chyba jest ok. No wiadomo, myślę, że oni nie będą bardziej wchodzić na niego, tylko się chować pod nim, bo na razie nie mam dla nich domku, a ten domek się tutaj nie zmieści, bo po prostu klatka jest za szeroka. Więc tak myślałam, żeby zrobić jakiś domek, ale będzie pewnie brzydki, więc stwierdziłam, że się nie opłaca. Później może zamówię, bo chciałabym zamówić ten domek truskawkę. Więc zobaczę, jak to będzie. No i w sumie tu jest ta klatencja. Więc tak. Generalnie tak oficjalnie prezentuje się klatka. Przywiesiłam tutaj ta świnka morska to jedyna istota na świecie i tak, i tak dalej. Dałam tutaj maty. Na razie to nie jest jedna jakby cała mata, tylko tu są wszystkie. Wzięłam matę i pokroiłam ją na części, bo by się nie zmieściła. Więc tak tutaj mają taki mop, chmura i tutaj jest światło, światło, światło. Dzisiaj jest słońce, gorąco, więc troszkę może prześwietlać. Tutaj jest hamaczek taki improwizoryczny. No i tutaj dam pelet, ponieważ wiadomo, jest sianko, będą <clears throat> różne rzeczy. Więc tak, tutaj będą mieć strefę bardziej jadalną, tutaj bardziej taką rozrywkową. Tak to im podzieliłam. Tutaj mają wielki syf. Ta klatka jest tak mała w porównaniu do tej, o, motor jedzie. Więc ja idę im posprzątać i włożę je do klatki. Boże, ale się cieszę. Jeszcze muszę to przesunąć, ale będzie git. Generalnie chłopcy już są na swoim miejscu. Tak to wszystko się prezentuje. Myślę, że jest naprawdę spoko. Filmiki teraz też będą w lepszej jakości, ponieważ światło tak będzie dobrze padać. Chłopcy teraz mają też gdzie się wybiegać, bo poprzednio nie mieli tak naprawdę. Mieli naprawdę bardzo, bardzo małą klatkę, a Harek bardzo lubi się wybiegać. Tak. Później chcę im jeszcze domówić, o, widzicie, jak szaleją. Taki podest, taki mostek. A, nie pamiętam. W sumie później wam to wkleję, o co mi chodziło. Więc tak, tutaj mam strefę jadalni, tu jakieś strefy zabawy. Więc tak, tutaj też mam takie naklejki i chcę je tutaj przywiesić, żeby to jakoś ładnie wyglądało.
Ponieważ no teraz tutaj nic nie ma i to tak łyso troszkę wygląda. Więc w sumie tak. I muszę posprzątać cały pokój, bo wygląda on teraz w ten sposób. I naprawdę nie jest tu ładnie, więc... A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że podobał Wam się on tak samo jak mi. Bardzo się cieszę, że mam tą nową klatkę, ponieważ bardzo mi na niej zależało i pamiętajcie, marzenia się spełniają i musicie do tego dążyć. Więc ja się bardzo cieszę. Towik sobie tutaj leży, prawie śpi. Towik zawsze śpi z otwartymi oczami. Teraz leży, chyba. Tak mi się wydaje. Więc tak, jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku.